Często macie problem z interpretacją ogłoszenia na Coparcie, no i nic dziwnego, bo dla szarego człowieka, który nie zajmuje się tym na co dzień, to może być dosyć zawiłe. Mamy tutaj jako przykład BMW M440xi z 2025 roku. Tutaj oczywiście macie sekcję zdjęć, którą możecie sobie przeklikać, otworzyć widok 360, na którym też możecie coś ciekawego zobaczyć. Wirtualnie obejść ten samochód dookoła. Tutaj widać miłych panów z placu, którzy robią prawdopodobnie zdjęcia, zrobili sobie gaga. Teraz przechodzimy do tej bardziej interesującej części. Tutaj macie numer ogłoszenia, numer lot, VIN samochodu, rodzaj certyfikatu, z jakim samochód jest sprzedawany, to też jest bardzo ważne. Macie przebieg podany zazwyczaj w milach, rodzaj uszkodzenia, tego głównego, co wzbudza najwięcej wątpliwości. Następna jest szacowana cena samochodu, no i tutaj jest wysoko, bo mamy 81 tysięcy dolarów, czyli bardzo drogo. Za tyle można ten samochód kupić w Polsce. To po co ściągać ze Stanów? To jest cena, a właściwie wartość samochodu, na jaką był wyceniany przed kolizją. To nie jest cena, za którą kupujemy samochód. Gdyby tyle trzeba było zapłacić, to faktycznie import staje się mało sensowny. I kolejne mamy informacje takie bardziej techniczne o samochodzie, liczba cylindrów, kolor, typ napędu i tak dalej, i tak dalej. Oznaczenie run and drive, czyli samochód odpala i jeździ. No i mamy jeszcze tą sekcję, która mówi przede wszystkim o tym, za ile odbędzie się aukcja, jaka jest najwyższa aktualna oferta za samochód. Możemy tutaj też złożyć swoją ofertę. Tutaj macie cenę buy now. Czy jest ona korzystna, czy warto za nią kupić samochód, no to my Wam zwykle doradzimy. No i zazwyczaj, jeżeli cena jest korzystna, to taki samochód bardzo szybko znika. Ostatnia przydatna sekcja, czyli lokalizacja samochodu. Mamy też informację o dokładnej dacie aukcji, a tak naprawdę kiedy zostanie otwarty plac, na którym ten samochód się znajduje. Jeżeli chcielibyście przejść przez taką aukcję na drugim, najpopularniejszym portalu, czyli eEye, to napiszcie w komentarzu i obserwujcie Bryki z Ameryki.